Później chodziłem do szkoły Leszczyńskiego. Tam już były większe wymagania. Tam już była takie zagadnienie geografii, chemii i tak dalej, i historii. A chciałbym powiedzieć o samej dyscyplinie takim było w tej szkole Leszczyńskiego. Jak myśmy się ustawiali w rzędy, każdy wychowawca swoją klasę musiał przypilnować, żeby ustawić się szeregowo i kolejno klasy wchodziły. A jak ktoś tam kręcił się, jakiś uczeń, to pan kierownik, wnuk, stanął na boku, jak go szturnął w bok, to od razu wskoczył w szereg. Moim wychowawcą był, ja nie pamiętam, chyba pani Rakowska, ale pani Rakowska uczyła języka polskiego. No, uczył mnie pan Świetlik, matematyki, bardzo surowy nauczyciel. Miał zwyczaj podkręcania tutaj za pejsy albo za uszy, jak ktoś nie umiał, do góry, to było czasem trochę bolesne. Ale pani Rakowska, muszę ją wspomnieć, panią Rakowską, bardzo sympatyczna pani. 1935 rok, 12 maja. Umiera marszałek Józef Piłsudski. Ona się popłakała, bo tak kochali tego marszałka Józefa Piłsudskiego. No w klasie był zawsze marszałek Józef Piłsudski, prezydent Ignacy Mościcki i krzyż. Lekcja się rozpoczynała od modlitwy i lekcja się kończyła modlitwą. Na świadectwie była pierwsza religia jako bardzo ważny przedmiot i sprawowanie. Na to patrzyli, nawet Niemcy patrzyli, kto jest jakiego wyznania. Jak byłem później na pracach przymusowych, to nawet Niemcy, jakiego wyznania jesteś. Bo potem rozpoznawali, kim jest ten człowiek.
Jakich nauczycieli jeszcze zapamiętał pan ze szkoły przy Leszczyńskiego?
No tutaj tak mówię, pan Świetlik, pan Pietras, druh harcerski też był taki. On był dalej. Pani Rakowska, o której mówiłem, pani Kluczówna, pani Włoszczyńska.
Czego uczyła pani Kluczówna?
Ja nie pamiętam, chyba geografia albo coś takiego, dzisiaj już nie pamiętam. No Tomasz taki był też trochę śmieszny, śpiewu uczył.
Włoszczówna czego uczyła?
A też nie pamiętam, bo to było już później. Ja w tej chwili nie pamiętam. Wiem, że pani Rakowska języka polskiego, pan Pietras religii i innych.
To jest ten sam Pietras, który był w szkole na Bielickiej?
Tak, to jest ten sam, tak, później przeszedł tak. A jego żona później była pani Budaszówna, a później pani Pietrasówna. No, kierownik był kierownikiem, wnuk był. I on jeszcze był po wojnie, jeszcze przez okres wojny nawet był. On miał żonę Niemkę.